Pseudonim Maska, jeden z arcyrywali Adama Małysza. Jego wizytówkami sukcesy na skoczniach świata oczywiście i zimna krew. Janne Ahonen z wizytą w Polsce. Okazji do spotkania i rozmowy nie mógł zmarnować Mateusz Leleń. Zachęcił Fina m.in. do dygresji na temat rekordu świata.
Back to present time.
Pomówmy o teraźniejszości, o lotach Ryoyu Kobayashiego na Islandii.
Ryoyu Kobayashi flying on the Iceland. What's your first reaction?
Jaka była twoja pierwsza reakcja?
It was crazy.
Byłem bardzo zaskoczony, gdy pierwszy raz o tym usłyszałem.
It was really beautiful jump and beautiful hill, and yeah, it looks very nice.
Nie miałem pojęcia, że ktoś buduje taką skocznię. To było szalone, ale też naprawdę piękne. Skocznia wyglądała niesamowicie.
Ryoyu jumped 291 meters.
Ryoyu skoczył 291 metrów.
The longest distance in FIS competition is 253.5 meters by Stefan Kraft in Vikersund.
Najdalsza odległość w zawodach FIS to 253,5 metra Stefana Krafta w Vikersund. W tej sytuacji, kto jest według ciebie rekordzistą świata?
So in your opinion, who is a world record holder now?
Absolutely, for world record holder is still Stefan Kraft in my mind.
Absolutnie rekordzistą świata jest według mnie Stefan Kraft. Ryoyu skoczył najdalej, tak, ale rekord świata wciąż należy do Stefana Krafta.
Ryoyu make the longest jump in the world, yes, but world record is still Stefan Kraft.
Because it was no homologation of the hill?
Dlatego, że skocznia nie miała homologacji?
Yeah, and we don't know nothing, just what we see, and we don't know is the distance
Tak, poza tym Ryoyu był jedynym, który mógł tam bić rekord. Nie było innych skoczków. Nie znamy pogody, nie znamy prędkości, nie znamy sprzętu, nie wiemy niczego. Tak naprawdę jedyne, co znamy, to odległość, którą podano.
right, or it can be whatever.
Ale oczywiście to był piękny, długi lot.
But anyway, it was beautiful long jump.
Całej rozmowy proszę wypatrywać na stronie tvpsport.pl.